Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się pracą w sadzie, a konkretniej nawożeniem moich winogron, więc wsiądziemy sobie do tego ciągnika sadowniczego. No i zaraz podczepimy sobie opryskiwacz sadowniczy i zajmiemy się nawożeniem tych winogron. Więc tutaj sobie wycofajmy, podczepmy. Poza odcinkiem zrobiłem jesienią zbiory tych winogron, więc teraz trzeba będzie to ponawozić. No i jak widzicie, tutaj ten opryskiwacz jest bardzo pojemny. Mamy osiemdziesiąt siedem procent, jeszcze go w ogóle nie uzupełniałem, a chyba już dwa albo trzy razy robiłem pryskanie, odkąd go zakupiłem i uzupełniłem do stu procent, więc taki oprysk wystarcza na dość długi czas. No i zaczniemy sobie od tego końca opryskiwanie. Teraz jest fajnie, bo ta trawa jest niska, więc będzie lepiej tutaj widać, gdzie jest opryskane, a gdzie nie, więc możemy sobie już uruchomić ten opryskiwacz. No i okej, rozpoczynamy dzisiejszą pracę. Jak sami widzicie, tutaj bardzo fajnie widać, yy, gdzie jest nawiezione, a gdzie nie, no bo ta trawa jeszcze jest dosyć niska, więc tutaj można bardzo fajnie to opryskać i nawieść. No to możemy też nawet trochę popracować z widoku pierwszoosobowego, no bo tutaj oczywiście sobie jedziemy między tymi rzędami i pryskamy. No jeszcze na razie tutaj winogrona nie urosły, no bo dopiero mamy marzec, więc dopiero później zaczną tutaj się pojawiać liście, no i jesienią będzie można zebrać winogrona. Ok, zobaczmy, czy się zmieszczę. Zmieściłem się, a nie, jednak trochę się zablokowałem. Ale już udało się wyjechać, tylko zobaczmy jeszcze tutaj trochę ten opryskiwacz się zablokował, wycofamy sobie. No i możemy już kontynuować opryskiwanie. Widzę, że muszę jednak trochę większy tutaj promień skrętu wziąć podczas zawracania. No i nawet całkiem sprawnie tu idzie to opryskiwanie, ale niestety nie można zatrudnić pracownika do żadnej pracy w sadzie, więc to jest akurat dość spory minus. No bo gdyby tutaj nam pracownik mógł pomóc, no to można byłoby nawet trochę większy sad zrobić. A tu niestety nie można zatrudnić pracownika, do zbiorów też niestety nie można zatrudnić, więc tutaj musimy wszystko sami robić. No i to akurat jest dość spory minus tego sadownictwa. Mam nadzieję, że w kolejnym farmingu jednak tro-, trochę tutaj twórcy to dopracują i, i tutaj dodadzą funkcję pracownika. No i mam nadzieję, że trochę rozwiną to sadownictwo tutaj mam nadzieję, że pojawi się trochę więcej takich upraw, może jakieś y, więcej y, krzewów owocowych, jakieś porzeczki, maliny. Może jakieś drzewko owocowe, jakieś jabłka, gruszki, śliwki, wiśnie. Też na pewno byłoby to bardzo ciekawe, jakby tutaj to rozwinęli to sadownictwo. No i fajnie by było, gdyby oczywiście dodali funkcję pracownika, wtedy, wtedy też pracownik mógłby nam pomóc y, z taką pracą w sadzie. No ale jeśli chodzi o tutaj o dalsze odcinki serii pierwszej, no to może w kolejnym odcinku zrobimy sobie jakieś prasowanie słomy. Mam też w planach zakup nowego ciągnika, chciałbym wymienić tego mojego Fendta. To jest chyba siedemset Vario na wersję tysiąc Vario, czyli już naprawdę taki potężny ciągnik.
No i chciałbym sobie zrobić takie prasowanie słomy, więc może to zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Akurat na polu trzydzieści sześć, czyli na, na moim największym polu mamy zasiany jęczmień, więc poza odcinkiem sobie to zbiorę. No i dzięki temu będę mógł zrobić dość spory zapas słomy dla moich krów, więc może sobie zrobimy takie pras- prasowanie słomy. No później zobaczymy co dalej, czy jakieś sianokosy, czy jakieś inne prace polowe. Też myślałem nad zakupem kolejnych pól. Yy, nawet myślałem nad zakupem pola numer trzydzieści, żeby połączyć je z polem numer trzydzieści trzy, no i wtedy powstanie takie bardzo duże pole. Też mam w planach zakup drugiego kombajnu, jeśli zakupię sobie to pole, no to będę chciał yy, zakupić sobie jakiś drugi duży kombajn, no i myślę, że wymienię tego New Hollanda na tego większego New Hollanda, który został dodany ostatnio w aktualizacji. No i wtedy żniwa na takie dwa duże kombajny będą szły bardzo fajnie i bardzo szybko. To mam też jako klasa Triona, więc takie żniwa Claas i taki New Holland to jest chyba C R dziesięć dziewięćdziesiąt, no to takie żniwa będą szły bardzo szybko. No i też będą to dwa bardzo fajne zestawy, więc też pewnie będę chciał sobie zakupić pole. Ale na razie chyba zakupię sobie nowy ciągnik, czyli tego Fendta tysiąc Vario. No a później zakupię sobie dodatkowe pole i, i połączę sobie to z polem numer trzydzieści. No i wtedy też pewnie zacznę zbierać pieniądze na zakup kombajnu, ale obecnie nie jest to żaden problem, no bo patrząc już jakie mam zyski z mojego gospodarstwa, no to już bardzo szybko mogę zarobić na takie maszyny. No w sumie to sadownictwo nie jest jakieś bardzo opłacalne, może w kolejnym farmingu będzie to trochę bardziej rozwinięte, no ale na pewno jest to taka fajna odskocznia, jeśli już mamy dużo gospodarstwa, mamy inne rzeczy, no to na pewno jest to taka fajna odskocznia od y, pracy na polu. No ale oczywiście jeśli chcielibyśmy to robić na większą skalę, no to musielibyśmy na to poświęcić więcej czasu, a niestety nie jest to aż tak bardzo opłacalne. No ale taki mniejszy sad można sobie zrobić, żeby trochę też sobie tu popracować, trochę się pobawić, takie na przykład pryskanie sadu, jakieś inne prace sadownicze, jakieś y, zbieranie. Można też na przykład tutaj skorzystać z głębosza albo z mulchera, tylko że to dodaje tutaj nam kilka procent do plonów, więc nie jest to jakieś opłacalne. Najważniejsze jest oczywiście opryskiwanie nawozem, żeby tutaj nawieść te winogrona albo oliwki, zależy też co mamy, no bo możemy jeszcze uprawiać oliwki, ja tutaj zdecydowałem się na winogrona. No ale można też oliwki, zobaczymy, może tutaj w serii drugiej na mapce amerykańskiej posadzę sobie oliwki, no albo ewentualnie tutaj, ale wydaje mi się, że raczej zrobię to na mapce amerykańskiej. Tutaj myślę, że te winogrona wystarczą, więc tutaj niech będą te winogrona, a oliwki może zrobimy sobie na mapce amerykańskiej. W sumie ciekawe, czy można byłoby to ponawozić na przykład rozsiewaczem nawozów. W sumie tutaj jakiś mniejszy rozsiewacz nawozu mógłby się zmieścić pomiędzy tymi krzewami, ewentualnie można nawet to trochę odstępu zrobić, żeby przejechać pomiędzy nimi. No i w sumie raczej też to powinno zadziałać, ale taki opryskiwacz sadowniczy jest bardzo fajny, fajnie tutaj działa. Może nie jest jakiś szeroki, ale też bardzo fajnie to wygląda, jak tutaj pracujemy sobie takim ciągnikiem sadowniczym.
No tu jeszcze nam kilka rzędów zostało do opryskania, no i już będzie całe pole opryskane. No i żeby uzyskać większe no plony, to trzeba chyba dwukrotnie nawieść. To jest pierwsze nawożenie. No jeszcze ewentualnie można przejechać mulczerem oraz głęboszem, ale to dodaje kilka procent, więc żeby tutaj uzyskać sto procent nawożenia, trzeba dwa razy opryskać. No i wtedy będzie trochę więcej tych winogron oczywiście. Ok, chyba ostatnie jeszcze dwa przejazdy. No i już całe pole będzie opryskane. No więc jeśli chodzi o dalsze plany na rozwój gospodarstwa, no to będzie ten nowy ciągnik, później jakieś nowe pole, jakiś nowy kombajn. No i może później zakupię sobie trochę więcej tych pól, żeby tutaj już rozwinąć takie gospodarstwo. Też yy, mamy już tutaj duże jakieś maszyny, jakiś kultywator duży, yy, siewnik, klaster jest dość spory, jeszcze jak zakupię sobie tego New Hollanda, no to już naprawdę będzie takie spore gospodarstwo. No i tu mamy już ostatni przejazd pomiędzy tymi winogronami. No jak sami widzicie, to jest zbyt dużo tego nawozu nie zużyłem, więc wystarcza tego naprawdę na bardzo długo. No więc dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.